Dzień dobry albo dobry wieczór. Cieszę się, że w miarę możliwości możemy wspólnie razem pochylić się nad Bożym Słowem. Nie wiem, czy czynimy to o poranku, po południu, czy pod wieczór. Nieważny czas, ważne są chęci. Jak mija Ci ten dzisiejszy dzień? Udaje się zrealizować to, co sobie założyłeś? W jaki sposób realizujesz się w dniu dzisiejszym? Czy wszystko idzie zgodnie z planem? Czy to, co czynisz, daje Ci radość? Czy to, co czynisz, napełnia Cię nadzieją, siłą, taką pozytywną, dobrą energią? Czy może doświadczasz niepewności? Zadajesz sobie pytania, poszukujesz odpowiedzi. Niezależnie od tego, co dzisiaj odczuwamy, czy radość, czy niepewność, szczęście, czy smutek, chciałbym, aby każdy z nas został wzmocniony Bożym Słowem i aby ten dzisiejszy dzień był przepięknym dniem przeżywanym z Bogiem. Aby Bóg Wszechmogący kształtował wszystko to, co w Twoim życiu się dzieje i pomagał Ci zrozumieć to, co przez Ciebie jest odczuwane, doświadczane, przeżywane. Jeżeli jest to radość, niech będzie ona dzielona z Bogiem. Jeżeli jest to smutek, także niech będzie on dzielony z Bogiem, bo tylko w ten sposób jesteśmy w stanie zrozumieć to, co się wokół nas i w nas dzieje. W księdze proroka Amosa w Starym Testamencie, w 4 rozdziale tej księgi, w 13 wierszu czytamy: On bowiem jest tym, który kształtuje góry i stwarza wiatr i objawia człowiekowi swoje zamysły. A imię jego Pan, Bóg Zastępów. Chciejmy nie tylko ten dzisiejszy dzień, ale każdy kolejny. Każdą, nawet najmniejszą, najdrobniejszą sprawę i rzecz, nawet tą, która wydaje nam się błahą, czasami niepotrzebną, zbędną, powierzyć Bogu. Opowiedzieć o niej Bogu. Poprosić o to, aby Bóg pobłogosławił nawet tą błahą rzecz, którą czynimy. Czasami niepotrzebną, tak nam się wydaje. Ale dla Pana Boga, który nas stworzył, zbawił, który nas uświęca, otacza swą miłością i łaską, nie ma rzeczy, nie ma spraw błahych i niepotrzebnych. Każda sprawa, która dotyczy Ciebie, dla Niego jest wyjątkowa i ważna.
Każda rzecz, każda emocja, wszystko to, co odczuwasz, dla Niego jest bardzo ważne. Dlaczego? Ponieważ jesteś Jego dzieckiem. Ponieważ Cię ukochał. Ponieważ otacza Cię swoją łaską i dobrocią. I wszystko to, co w życiu przeżywasz, jest dla Niego ważne. Bo Ty jesteś ważna, bo Ty jesteś ważny. I On pragnie kształtować Twoją rzeczywistość, Twoją codzienność w przepiękny i cudowny sposób. Pragnie ją kształtować przez swą miłość objawioną w Jezusie Chrystusie. Przez swoją łaskę i dobroć objawioną w Jezusie Chrystusie. Przez swoją moc i łagodność objawioną w mocy Ducha swego Świętego. Przez swoją sprawiedliwość i przez swoją wytrwałość. Bo nasz Bóg, który nas stworzył, jest Bogiem wytrwałym, cierpliwym, kochającym i szanującym Ciebie. Przypominającym Tobie każdego dnia, że Cię potrzebuje, a my potrzebujemy Jego. Że to dzięki Tobie Bóg czyni piękne i cudowne rzeczy dla Ciebie, dla Twoich ukochanych, dla tych, których spotykasz, których Pan Bóg stawia na Twojej drodze. Dlatego On kształtuje wszystko to, co dotyka Ciebie i najbliższych. Daje to, co jest nam do szczęścia, do życia potrzebne. Napełnia mądrością wtedy, kiedy trzeba, cierpliwością wtedy, kiedy trzeba i pokorą. Otacza nas swoją sprawiedliwością, której tak bardzo potrzebujemy, a której tak coraz mniej na tym świecie. Otacza nas swoją miłością, abyśmy nie zagubili się w tym wirze nienawiści i egoizmu. Abyśmy pamiętali, jak bardzo siebie nawzajem potrzebujemy. I jak bardzo On nas potrzebuje i pragnie z nami bliskości. Pragnie tworzyć z nami społeczność. I przez słowo, przez modlitwę przypominać nam, jak wspaniałym i dobrym jest naszym Ojcem, naszym tatą, naszym tatusiem. On bowiem jest tym, który kształtuje wszystko, który daje wszystko, który wszystko rozumie, który wszystko wysłucha, który wszystko przyjmie i który pomoże we wszystkim i w każdej sprawie. Dlatego nie trać nadziei. Niech twoja wiara nie słabnie.
Niech Twoja miłość nie usycha, nie mdleje, ale w Bogu chciej odnaleźć siłę, nadzieję, wytrwałość i cierpliwość. Tak, aby ten dzisiejszy dzień, 25 dzień września, był dniem przeżytym w pełni. I abyś mogła i abyś mógł powiedzieć tak, ten dzień był dniem albo jest dniem wspaniałym, ponieważ przeżywam go z Bogiem, który mnie stworzył, który mnie zbawił, który mnie pociesza, który mnie prowadzi spokojną, bezpieczną drogą, który otacza mnie swoją miłością i swoją dobrocią i niczego się nie lękam i niczego się nie boję, bo On jest nieustannie ze mną. Życzę Wam, moi kochani, Bożego błogosławieństwa, gorliwej wiary, nieustającej nadziei, płonącej takim żywym ogniem miłości, odczuwania sprawiedliwości Bożej, Jego dobroci i Jego delikatności. Niech nasza modlitwa dzisiaj nas wzmacnia, a Jego łaska, Boża łaska, objawiona w mocy Ducha Świętego, niech prowadzi nas przez ten cały dzisiejszy dzień. Życzę Wam pięknego, dobrego i błogosławionego dnia. Pozdrawiam serdecznie z Kluczborka i mam nadzieję do zobaczenia 25 października w kolejnym rozważaniu w Chrześcijańskiej Telewizji Internetowej. Do zobaczenia. Niech Bóg Was błogosławi. Pa. Amen.